Jarek Możdżyński, Fundacja Park Militarny Twierdzy Modlin. Głównym celem naszej fundacji jest rewitalizacja obiektów fortecznych Twierdzy Modlin. Poza tym organizujemy imprezy o charakterze militarnym, rekonstrukcje historyczne oraz właśnie takie obchody jak dzisiaj. dwudziestego dziewiątego września dla Twierdzy Modlin to dosyć istotna data. dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku twierdza skapitulowała i stąd właśnie wziął się pomysł obchodzenia e, obchodów kapitulacji. Może no nie jest to jakaś szczęśliwa data, natomiast no jest bar- bardzo istotna jest dla twierdzy.
No tak, Bartłomiej Janik, drużynowy ósmej Zgierskiej Drużyny Wędrowniczej Knieja.
Magdalena Targowska, przyboczna ósmej Zgierskiej Drużyny Wędrowniczej Knieja.
Nasza drużyna liczy około piętnastu osób, mniej więcej połowa przyjechała dzisiaj tutaj do Modlina. W tym roku w ramach obchodów rocznicy poddania się twierdzy Modlin organizowane są uroczystości na cmentarzu, także tutaj gdzieś w okolicach twierdzy. Dokładnie nic nie zostało sprecyzowane. Prośba była, żebyśmy przyjechali i uświetnili to swoją obecnością.
Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej G R H Kampinos. Rekonstruujemy wojsko okresu międzywojennego drugiej Rzeczypospolitej, dwudziesty siódmy Pułk Ułanów z Nieświeża i jednocześnie ten sam pułk, który potem brał udział w walkach podczas Powstania Warszawskiego w Puszczy Kampinoskiej.
Przejdziemy na, na cmentarz, żeby tam złożyć kwiaty, chwilę zastanowić się, chwilę może nawet pomodlić w intencji tego, którego w zeszłym roku chowaliśmy uroczyście i, i pozostałych, którzy tam są, i tych, którzy jeszcze czekają w różnych miejscach twierdzy i nie tylko twierdzy, na to, żeby, żeby doczekać się swojego y, miejsca pochówku, no, godnego, godnego, a nie tam gdzieś w nieznanych, w jakichś dziwnych okolicznościach, gdzie, gdzie zginęli.
To pewnie najpierw, jak zwykle w tradycji, ruszymy z kwiatami i pozostali przejdziemy w jakimś mniejszym czy większym ładzie w kierunku cmentarza. Zapraszam serdecznie.
W zeszłym roku przy kopaniu tuneli łączących właśnie teren główny z działobitnią generała Dena odkopaliśmy nieznanego obrońcę twierdzy Modlin z kampanii wrześniowej. W zeszłym roku również mniej więcej o tej porze odbył się pogrzeb tego żołnierza, zrobiony uroczystości zorganizowane przez fundację, a konkretnie przez Dariusza Madraka, który jest w kręgach kolekcjonerów, eksploratorów, jest człowiekiem legendą. Obchody te zostały zorganizowane na terenie fundacji po raz pierwszy. Chcieliśmy, właśnie chcieliśmy jakby przy, przypomnieć wszystkim, że ta twierdza jest jakby symbolem kampanii wrześniowej. Może wiele osób jednak jakoś nie kojarzy tej twierdzy z kampanią wrześniową. No kto wziął udział? Grupy, które z nami współpracują, czyli G R H, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Kampinos, Grupa Germania czterdzieści cztery, rekonstruująca również powstańców warszawskich i partyzantów, i Z H P Zgierz, Ósma Zgierska, Drużyna Wędrownicza Knieje.
Myślę, że ta nasza obecność to też wyraz, wyraz wdzięczności tym wszystkim, którzy, którzy tutaj oddali swe życie, którzy pewnie trudni będą do zidentyfikowania, ale tu są. I ten ostatni bezimienny żołnierz z zeszłego roku, pochowany w tej kwaterze po mojej prawej stronie, ten krzyż drewniany. Złożymy za chwilę wiązanki kwiatów. To rocznica kapitulacji Modlina. To dzień, kiedy tutaj może największa rzeź dokonywała się, używając bardzo mocnego i brzydkiego słowa, ale prawie, tak, prawie to tak wyglądało. A polscy żołnierze walczyli, nie poddawali się do końca.
Byli gotowi walczyć. I może teraz polećmy ich właśnie dobremu, miłosiernemu Ojcu, odwdzięczając się im za to wszystko, co przecierpieli. Przecież ich śmierć wiązała się z potężnym cierpieniem, najpierw strachem, najpierw może jakimś głodem, niewygodą, a potem z bólem fizycznym. To wszystko było obecne. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Tu spotkaliśmy się. To takie ważne, żebyśmy nie poddawali się i chcieli to dzieło, dobre dzieło kontynuować.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy przybyli na tą uroczystość. Chciałbym wszystkich także zaprosić w tej chwili na drobny poczęstunek na teren fundacji. No wie, wiecie wszyscy gdzie. Zapraszam.
To już wszystko w takim razie. Dziękuję serdecznie. Dużo dobrego. Szczęść Boże.
Chłopaki, dołączcie do swoich. Baczność! Prawo, nogami.
Harcerskim prawom życia dnia wiernymi zawsze być. Wszak Ciebie, ojczyznę miłując, chcemy żyć. Harcerskim prawom życia dnia wiernymi zawsze być.